Witam Państwa, Michał Trześniewski, to jest program Wolne Głosy Zagranica. Łukaszenka poleciał do Chin. O tym będziemy rozmawiać. Jest z nami pan Siarhiej Pieliasa z telewizji Belsat. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Aleksander Łukaszenka udał się z trzydniową wizytą do Chin. Dzisiaj został przyjęty przez przewodniczącego Komunistycznej Partii Chin Xi Jinpinga. O, generalnie jak politycy europejscy jeżdżą czy latają bardziej do Chin, to jest to duża sprawa. Podobnie jak wtedy, kiedy są w Stanach Zjednoczonych przejmowani przez tamtejszego prezydenta. Dlaczego Łukaszenka poleciał do Chin? Czego innymi słowy chce Białoruś, ta y, związana z Łukaszenką, reżim białoruski od Chin, czego Chiny mogą chcieć od Łukaszenki?
Kontakty Łukaszenki z Chinami, a szczególnie z e, przewodniczącym Xi Jinpingem są, są dość dawne. E, Sam Xi Jinping nazywa to przyjaźnią, tak? Oni się przyjaźnią. Chiny nazywały też relacje z Białorusią Łukaszenki żelaznym braterstwem. Tylko dosłownie kilka państw na świecie zasługuje na takie miano. Ja mam wrażenie, że oni się porozumiewają, jakby znajdują wspólny język lepiej niż Xi z Putinem. Natomiast ta wizyta odbywa się w trakcie wojny i jest to już, już kolejne spotkanie w trakcie wojny. Z tym, że poprzednio spotykali się w ubiegłej jesieni w Samarkandzie na szczycie i nie było to jakby, to nie była wizyta państwowa. To jest wizyta państwowa Łukaszenki do Chin, kolejna już. Co ich łączy? Czego może Łukaszenka chcieć? No, po pierwsze, Łukaszenka wykonuje teraz takie tournée po wszystkich państwach, którzy, które go uznają, które go um, akceptują na najwyższym poziomie. Niedawno odwiedził Zjednoczone Emiraty Arabskie, także Zimbabwe w Afryce, teraz Chiny, następnie odwiedzi Iran. To wszystko się odbywa w trakcie wojny, na tle wojny i jest to związane z wojną. Na, najwyraźniej Łukaszenka chciałby wykorzystać wojnę, by zarobić, a także pomóc Chińczykom w tym. E, Wiadomo, że Białoruś była jednym z pierwszych i najbardziej aktywnych państw, które wspierała e, takie oczko w głowie e, przewodniczącego Xi Jinpinga, czyli projekt Jeden pas, jeden szlak, czyli jakby projekt, wielki projekt logistyczno-transportowy powiązania Chin Ludowych ze światem w celu rozwinięcia gospodarki chińskiej. I Białoruś była jednym z takich cegiełek, jakby z takich przystanków na drodze do Europy. No ale niestety sankcje wobec Łukaszenki ograniczyły jego pole do manewru, granice zaczęły być zamykane.
Ale Białoruś stała się w pewnym sensie takim okienkiem, które, przez które omijały się sankcje nie przeciwko Białorusi, tylko przeciwko Rosji, tak? No tak zwane białoruskie krewetki, Białoruś została potentatem w produkcji owoców morza i tak dalej, i tak dalej. Nie takie absurdalne różne sprawy. Teraz tak, no, droga przez Białoruś kolejowa jest otwarta na zachód. Mimo tego, że przejścia samochodowe, większość przejść są, jest zamkniętych, no to droga kolejowa na zachód jest e, jeszcze otwarta. Z tym, że ta, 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 ten tranzyt kolejowy dla Chin przez Rosję, no on ma znaczenie, ale nie jest to jakieś takie kardynalne znaczenie, tak? Więc o, o co teraz im chodzi? Dla Łukaszenki jest ważne uznanie, ważne pokazanie, że on jest uznawany, jest um, suwerennym głową państwa i spotykają się z nim nie tylko przywódcy Emiratów czy Zimbabwe, tak? Ale i przywódca jednego z dwóch najbardziej wpływowych państw świata, Chin, tak? Oprócz tego Chiny prowadziły taką dość chytrą politykę i prowadzą teraz wyciągania spod wpływów rosyjskich różnych państw postradzieckich. Między innymi to dotyczyło Białorusi, a także dotyczyło i bardzo mocnym stopniu teraz dotyczy państw Azji Środkowej, Kazachstanu i czterech państw, które znajdują się na południe od Kazachstanu. Łukaszenko w ostatnich kilkunastu latach dostawał różne bonusy, różne profity ze strony Chin. To były inwestycje, to były też kredyty, to były też między innymi dostawy broni, między innymi to były pojazdy opancerzone dwóch typów chińskie. Chiny mało gdzie dostarczają te, te pojazdy, więc współpraca polityczna. Chiny pokazywały, że uznają Białoruś jako państwo niepodległe, tak? Były pewnym gwarantem jakby suwerenności Białorusi i Łukaszenki. No ale wojna to jednak troszeczkę tę sytuację zmieniła i teraz bardziej chodzi o ominięcie sankcji, tak? Czyli być może przez Białoruś Łukaszenka chciałby szmuglować coś do Rosji, ale no, wygląda to trochę absurdalnie, no, bo, ponieważ Chiny, gdyby się zdecydowały coś sprzedawać czy przekazywać Rosji, mogą robić to bezpośrednio, przecież mają długą granicę z Rosją.
No tak, dla Łukaszenki to będzie trzynasta wizyta w Chinach, także ewidentnie lubi ten chiński kierunek, natomiast trzeba brać pod uwagę, że on rządzi krajem od dziewięćdziesiątego czwartego roku, także już dwadzieścia dziewięć lat. Jak do tej pory te relacje się układały? Bo mamy tutaj partnerów, że tak powiem, trochę na wyrost o zupełnie innej wadze. No Chiny potężny kraj, mówi się, że demograficznie chociażby, że co piąty człowiek na świecie jest Chińczykiem. Z drugiej strony mała Białoruś. Jak do tej pory te relacje się układały?
Tak, no tutaj to jest bardzo ciekawe. Xi Jinping dzisiaj spędził z Łukaszenką cztery godziny. To jest dość dużo, tak? No, faktycznie cały dzień, biorąc pod uwagę różne przygotowania i tak dalej.
Więc to pokazuje, że jednak ma duże znaczenie. Ja mam wrażenie, że oni oprócz wspólnych projektów związanych z produkowaniem, produkowaniem, znaczy wspólnych projektów produkcyjnych na Białorusi w Chinach, mogli rozmawiać też o sytuacji między Rosją a Ukrainą. Po, zwróćmy uwagę na to, że ta wizyta odbyła się po pokojowej propozycji Chin. Ta pokojowa propozycja Chin, ona spotkała się z krytyką, ale nie można powiedzieć, że ona była całkowicie odrzucona przez świat i przez Ukrainę, tak? Ona była omawiana i jest omawiana. Inna kwestia jest omawiana, jeśli chodzi o Chiny. Czy Chiny będą dostarczać broń śmiercionośną dla Rosji? Nie robią tego jeszcze, ale podobno rozważają to. Amerykanie twierdzą, że Chiny rozważają dostawę broni do Rosji. Chiny bardzo mocno temu zaprzeczają. Zaprzeczają temu, by oni rozważali taką opcję. Łukaszenka może być czymś w rodzaju takiego swojego człowieka Xi, u którego można wybadać, co się tam naprawdę dzieje z Rosją i co się dzieje naprawdę na wojnie przeciwko Ukrainie. I, i, i biorąc pod uwagę te jakby relacje, Chiny mogą, oczywiście to nie będzie najważniejszy czynnik, ale mogą brać pod uwagę jakby pozycję Łukaszenki w tej sprawie, jeśli chodzi o e, potencjalną decyzję dostaw lub niedostaw e, broni do Rosji. Poza tym chodzi też oczywiście o elektronikę. No, Rosja jest obłożona bardzo twardymi sankcjami, jeśli chodzi o elektronikę. Brakuje im części chipów e, e, do produkcji broni. I tutaj Białoruś, no my się śmiejemy, że Białoruś zaczęła nagle produkować laptopy z najnowszymi, z najnowszymi procesorami Intela, tak, trzynastej generacji, a wcześniej tego nie robiło. Dlaczego akurat teraz, w trakcie wojny? Czy nie, czy nie dlatego, żeby po pierwsze obejść sankcje, dostarczyć do Rosji ten elektroniczny sprzęt, a po drugie być może to jest przykrywka do szmuglowania elektroniki na cele wojenne do Rosji, tak? I tutaj Łukaszenka widzi pewną szansę. Z jednej strony Łukaszenka jest obłożony sankcjami zachodnimi za przegrane wybory, za fałszowanie, za represje, ale z drugiej strony sankcje wobec Białorusi nie są tak mocne jak wobec Rosji, więc tu ma on okienko, by przez Białoruś, by Białoruś było takim hubem w pewnym sensie do dostarczania do Rosji części elektronicznych. Najbardziej śmiałe tutaj, najbardziej śmiałe oceny twierdzą, że być może rozważa się opcja produkcji na Białorusi chińskich dronów, tak, składania tych dronów i przekazywanie ich do Rosji. To znaczy Chiny nie będą bezpośrednio dostarczyć do Rosji części swojej broni lub broń, tylko te drony będą składane na terenie Białorusi. A Białoruś niedawno deklarowała, że będą, że będzie jakby wzmacniała produkcję własnych dronów. Podobny schemat pojawiał się przy Iranie i być może jeszcze ten, ta, ten wątek się pojawi, kiedy Łukaszenka tam niedługo się wybierze. Chodziło o te e, e, irańskie drony Shahed, które atakują Ukrainę, i o ich składanie czy produkcję wręcz na Białorusi z części dostarczanych przez, przez Iran na potrzeby Białorusi, oczywiście przede wszystkim na potrzeby Rosji. Z drugiej strony Białoruś nie może za wiele zaoferować Chinom. No Białoruś dostarcza oczywiście nawozy potasowe, to się Chinom opłaca, ponieważ akurat nawozy potasowe obłożone sankcjami i Łukaszenka nie może za bardzo je sprzedać do wolnego świata, więc zostają tylko no, Chiny i inne podobne państwa. Białoruś może dostarczyć drewno, może dostarczyć żywność, ale nic więcej. Za bardzo nie może nic zaproponować. I wydaje mi się, że tutaj ta rola, jeśli chodzi o pośrednika w dostarczaniu elektroniki do Rosji, a także dronów, ja bym tego nie wykluczał. Choć zdajemy sobie sprawę, że, powtórzę, Chiny graniczą z Rosją i mogą bezpośrednio to robić, ale wydaje mi się, że Chiny mogą bać się sankcji amerykańskich za wspieranie Rosji. Zresztą Łukaszenka też może się tych sankcji bać, tak? Więc tutaj dużo jest niewiadomych, sporo rzeczy wiemy, sporo nie wiemy, ale generalnie mi się wydaje, dla, największa cenność dla Łukaszenki jest taka, że Xi uznaje go jako suwerennego władcę, Xi Jinping pokazuje, że rozmawia jako równy z równym w zasadzie. Um, już pomijając tą retorykę Łukaszenki, gdzie on się tam podlizywał do Xi i tak dalej. No więc dla Łukaszenki to jest duże, duże takie mocne wzmocnienie polityczne ze strony Chin.
Tutaj musimy postawić kropkę, ale na końcu jeszcze sobie podsumujmy, czyli Łukaszenka był w Zjednoczonych Emiratach Arabskich ostatnio, w Zimbabwe, teraz jest w Chinach. Następną wizytę odbędzie do Iranu. Także to jest no, w pewnym sensie ofensywa dyplomatyczna.
Tak.
Myślę, że też spotkamy się i omówimy kolejną wizytę Łukaszenki. Bardzo dziękuję. Pan Siarhiej Pieliasa, redaktor telewizji Belsat, był naszym gościem. Kłaniam się, panie redaktorze. A państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Zachęcam do pozostania z Republiką. Widzimy się jutro.